Dobra, zobaczymy sobie gorące łupy. Słyszałem, że takowe się pojawiły. A oprócz tego zobaczymy, y, czy któryś, czy coś kupimy, czy nie. Y, będzie trzeba doładować monetki, ale to się zobaczy. Przypominam o zostawieniu subka na kanale. Mm, Postaramy się wbić y, pięćset subów do końca roku. Zobaczymy, czy się uda. Okej. O, od razu na dzień dobry się wyświetlają. Zobaczmy. Mozambik. Fajny, taki w nordyckich klimatach. Całkiem spoko. Ale tysiąc monet za Mozambika to trochę, trochę dużo. Dobra, drugie. Mm, Aszka. Też za tysiąc. Aszka w sumie całkiem spoko. Całkiem fajny skinek. Taki osiem na dziesięć, tak bym dał. Lifeline. Anioł śmierci. Eee, spoko. Lifeline tak. Nie wiem, w sumie też z ósemeczkę bym dał, że to Ewa, no nie wiem. Strasznie wygląda, nie? <laughs> Ewie bym dał tak z czwórkę albo trójkę. Strasznie taki gówniany skin. Dobra. Eee, o. Revenant. Revenant spoko. Jeden z lepszych skinów, tak mi się wydaje. Eee, trochę wygląda jak Leszy z Wiedźmina. Całkiem spoko. Fajny. Taki no, z ósemeczkę. To tę siódemkę w sumie. Całkiem spoko. I zawieszka. Spoko. Fajne. Ogólnie fajny zestawik. I ostatnie mamy Megi. Straszny jest. To, nie wiem. Z, z dwa bym mu dał. Tego nawet nie skomentuję. A to jest też straszne. Nie wiem. No ogólnie możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba i czy mieliście lepszy, czy nie. Ja myślę, że jest całkiem ok, chociaż mogłoby być lepiej, tak mi się wydaje.